Na festiwalu fantastyki Pyrkon ma miejsce premiera komiksu Incognito Niesamowity przypadek Pawła K. Oprócz autorów również można spotkać wydawcę tego komiksu, czyli pana Roberta Zarębę. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja na początku chciał się spytać o komiks premierowy. Jak do tego doszło, że powstała ta decyzja w głowie, żeby to wydać w formie papierowej?
No, chłopcy przesłali jedną, czyli fragment komiksu na nasz konkurs do strefy komiksu. No i ukazało się w ramach Superhero albumu. No i spodobał się czytelnikom i wydaliśmy w formie albumu.
Ja bym chciał się spytać, czym charakteryzuje się wydawnictwo Roberta Zaręby? Jaki typ komiksu można dostać spod tego szyldu?
Każdy.
To znaczy jest głównie akcent na komiks polski, zagraniczny?
Znaczy każdy polski komiks. No po prostu wydajemy komiksy, które pewnie inni wydawcy by nie wydali. Fantastykę, obyczaj, no po prostu wszystko wydajemy. No. Nie jesteśmy jakoś profilowani.
A który z tytułów cieszy się największym powodzeniem?
No Smerflachom.
I czy mógłbym prosić o parę słów na temat właśnie tego albumu?
No to jest komiks, który opowiada historię Kresów, ze szczególnym uwzględnieniem tego, co się wydarzyło w latach 40. na Wołyniu w Galicji Wschodniej. No i to takiego komiksu jeszcze w Polsce historycznego nie było. Trzeba przeczytać ten komiks. To jest 120 stron komiksu, to 140 przypisów, 12 stron drobnym maczkiem różnych faktów historycznych. No po prostu a jednocześnie jest to fabularyzowane, w 100% no, oparte na faktach. Trzeba przeczytać. No.
Jakie wrażenia na Pyrkonie? Czy stoisko cieszy się dużym powodzeniem?
No tak średnio, ale sama impreza no fantastyczna, wspaniała. No. Nie komiksowa, no ludzie tu nie przychodzą po komiksy, chociaż zaglądają i do nas, ale sama impreza jest cudowna. No.
Jakie plany na przyszłość, plany wydawnicze?
No,
Czy już można uchylić rąbka tajemnicy?
znaczy no na razie nie, bo kilka się szykuje projektów, ale musimy je przemyśleć. No, nie chcę rzucać tak, że coś będzie, a potem to nie wypali. Poczekamy.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Proszę.